Dzień doberek! W poprzednim odcinku zabrałem Was na eksplorację niebezpiecznych ruin spichlerza rodziny górskich z początków XX wieku. Dzisiaj przenosimy się w lata 50. i odwiedzimy opuszczone kasyno wojskowe i dom kultury. Zapraszam na wyprawę. Tutaj na wprost wejścia głównego mamy szatnię. Tutaj były pozostałości po wieszakach na tej ścianie. A tu mamy zachowane wieszaki z numerami od 193 do 207. Tak wygląda szatnia od wewnątrz. Mamy nawet zachowaną kratę. Lampa nieczynna, nie ma światła. To ruszamy eksplorować. Mamy oryginalne drzwi. To teraz tu wchodzimy do środka na początek. I od razu jesteśmy w bardzo dużym pomieszczeniu. Tutaj scena. Tutaj odbywały się spektakle teatralne, seanse filmowe i koncerty. A na tej sali, tutaj na tej powierzchni, znajdował się parkiet, gdzie odbywały się potańcówki albo rozkładano krzesła i oglądano koncerty, spektakle i filmy, które puszczano prawdopodobnie na tej ścianie. Więc tutaj musiał być projektor filmowy. Mamy zachowany parkiet drewniany. To teraz wejdziemy na scenę. Tak wygląda scena z tej perspektywy. Mamy zachowane nieczynne lampy, kurtyny. Tutaj jakieś drewniane elementy, instalacje. Więc to były drewniane stropy, drewniane krokwie, które służyły za rozwieszanie tych kurtyn. No i mamy nawet drabinę. Zobaczymy, może uda się tam dostać i zobaczyć, co jest na górze. Tutaj za tymi drzwiami znajdował się strych albo poddasze. Bardziej prawdopodobne to było poddasze, zważywszy na to, że jesteśmy bezpośrednio pod samym dachem.
Dobra, zeszliśmy ze sceny, niepokonani. Mamy kolejne pomieszczenie. Elementy ściany. Mamy zachowaną oryginalną wojskową farbę. Lampy. Część z nich zachowana jest na pełnym stanie. I drewniany parkiet. Ale niestety wszystko poniszczone, porozwalane. Wandale nie szanują historii. Dobra, jeszcze na chwilę wróciliśmy tutaj pod scenę. Taka ciekawostka, która się jeszcze zachowała z dawnych czasów. Mianowicie schowek na hydrant przeciwpożarowy. Mamy oryginalną tabliczkę, napis i instrukcję obsługi. Zobaczmy, kotku, co jest w środku. Nie ma. Puste. Dobra, idziemy dalej. O, tutaj mamy pomieszczenie. U, zachowane umywalki. Pięknie. Czyli to toaleta była. Czyli standard na każdym urbexie. Nawet sedes częściowo zachowany. O, nawet i spłuczka. Z tym się jeszcze nie spotkałem. No, druga kabina już znacznie mniej zachowana. Dobrze, idziemy dalej. Wypadałoby coś na pewno opowiedzieć o historii tego obiektu. No niestety informacji znalazłem niewiele w internecie. Mogę wam tylko przekazać to, że ten obiekt to opuszczone kasyno wojskowe i jednocześnie dom kultury został zbudowany w 1950 roku i pełnił różnorakie funkcje. Byliśmy w sali kinowo-tanecznej, gdzie odbywały się bale karnawałowe, andrzejkowe, sylwestrowe, różne potańcówki, odbywały się gry i zabawy dla młodzieży, a także miały miejsce seanse filmowe i spektakle teatralne. Teraz jesteśmy w takim bardzo dużym pomieszczeniu. Ciekawe, jakie cele przyświadczyły istnieniu tego pomieszczenia. Może to było pomieszczenie naukowe, może pomieszczenie szkolne, coś w tym stylu, coś w ten deseń. Teraz jesteśmy tutaj. No, zachowana oryginalna wykładzina. Ozdoba z elementami kamieni. Oryginalne kafelki w następnym pomieszczeniu. Idziemy dalej. Oryginalny parkiet. Farba wojskowa. To teraz tutaj. A gdzie tu nas zaprowadzi ten korytarz?
Tutaj. Wow, mamy włącznik. Nie działa. A tu na suficie macie odpowiedź na pytanie dlaczego. Drzwi. To zobaczmy tradycyjnie, kotku, co jest w środku. Kolejne duże pomieszczenie. Nawet, powiem wam, na bogato zdobione. I tutaj pomieszczonko. Też zachowana oryginalna zabudowa. Ściana, włączniki, pozostałości lampy i okna. O, tutaj mamy wyrwany fragment zdobienia tego okna. Witaj, światełko. Do dupy. Przed nami, szanowni państwo, rozdzielnia elektryczna. Widać, że współczesna. Tutaj mamy na ścianie włącznik. Pokazuję wam to, żeby zilustrować kolejne zagrożenie, które może czyhać na każdego eksploratora, mianowicie zagrożenie porażenia prądem elektrycznym. Pod żadnym pozorem nie dotykajcie żadnych przewodów elektrycznych ani metalowych elementów, które mogą przewodzić prąd. To, że prądu przypuszczalnie nie ma, nie znaczy, że nie może być zagrożenia. A porażenie prądem to też jest bardzo niebezpieczne dla człowieka. I tu kończy się nasza wyprawa po opuszczonym kasynie i wojskowym domu kultury. Zapraszam Was do subskrybowania kanału Bizon i Marmurek Urbex na YouTubie oraz kliknięcia w dzwoneczek obok przycisku subskrybuj, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami. Zapraszamy Was również na naszego Facebooka i Instagrama, gdzie publikujemy zdjęcia z opuszczonych obiektów i ciekawostki historyczne. Do zobaczenia na następnej wyprawie już niedługo.